Chodźcie tu bliżej jakoś, tak w sensie zachowujcie dystans, ale bliżej. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w przepięknym Opolu na konferencji prasowej Roberta Biedronia, kandydata Lewicy na prezydenta z grupą młodych ludzi ze wszystkich e, młodzieżówek lewicowych, czyli z Przedwiośnia, Młodych Razem i F M S-u. Dzisiaj będziemy mówili o kwestiach fundamentalnych, czyli o kwestiach przyszłości młodych ludzi i o kwestiach klimatu, o suszy, o tym, co się dzisiaj dzieje z naszą ziemią. Oddaję na początku głos Robertowi Biedroniowi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kiedy oni się kłócą między sobą w parlamencie, kiedy oni się obrażają, nazywając siebie hołotą, dzieląc się na gorszy i lepszy sort, kiedy widzimy te wszystkie gorszące obrazki z polskiej polityki, ci młodzi ludzie za mną i miliony młodych ludzi w naszym kraju pytają, co z tą Polską? Co z nami, co z naszą przyszłością? Często politycy mówią, że zależy im na Polsce, że nie jest im wszystko jedno. Ale kiedy przychodzi rozwiązywać podstawowe problemy ludzi, na przykład kwestie śmieciówek, kwestie braku mieszkań, kwestie